Panie prezesie, proszę nam powiedzieć, na czym polega praca firmy, która zajmuje się handlingiem na lotnisku?
Działalność firmy handlingowej polega na obsłudze pasażerów, obsłudze samolotów. Jeżeli chodzi o obsługę pasażerską, to zaczyna się w, przy stanowisku odpraw, tak zwanych check-inach. Następnie tym pasażerem zajmują się inne służby bezpieczeństwa, z kontroli paszportowej. I my pasażera mamy następnie w dyspozycji przy wyjściu z portu lotniczego tak zwany gate, autobus i samolot. To jest obsługa pasażerska. Z drugiej strony obsługa y, płytowa, to jest od momentu przylotu samolotu pasażerowie wysiadają, jest samolot poddawany wszelakim obsługom w zależności od zakresu, które sobie życzy linia lotnicza. I te dwie operacje, które są złączone, ten samolot jest gotowy do odlotu.
Za co tak naprawdę linie lotnicze płacą agentowi handlingowemu? I jak te opłaty się nazywają, bo to jest ważne.
To się na podstawie obsługi, na podstawie umowy jest to obsługa handlingowa. To polega na tym, to co powiedziałem, ten cały proces odprawy pasażerów, zajmowanie się tym pasażerem i dostarczenie tego pasażera na pokład, to jest tak jakby w dyspozycji, ten pasażer jest naszej i portu lotniczego, ale tak de facto to je, pracujemy w imieniu linii lotniczej. To jest jedna część opłaty, którą ponosi linia lotnicza.
I jak ona się nazywa?
To jest, to jest opłata pasażerska, ale my to nazywamy ogólnie obsługa, opłata za obsługę handlingową, bo podpisuje się na kompleksową obsługę.
Pasażerska, tak?
I ta druga część, obsługa płytowa. W niektórych portach to jest tak, że obsługą pasażerską zajmuje się jeden, handel, jeden agent, natomiast obsługą płytową następny. I tu jest wtedy jest rozdział na obsługę pasażerską i obsługę płytową. A jeżeli chodzi o samą obsługę płytową, to koszty, które pokrywa linia lotnicza, to są związane przede wszystkim z całym sprzętem i ludźmi, którzy tam pracują. To są agregaty do rozruchu samolotów, to są autobusy, to są ciągniki do wypychania samolotów.
Czyli to jest ta opłata infrastrukturalna.
I jeszcze jako takiej opłaty infrastrukturalnej, infrastrukturalnej w porcie Kraków nie ma. Ale to można tak na to też spojrzeć.
Wspomniał Pan o tym, że na niektórych lotniskach odbywa się odprawa w ten sposób, że jest jeden agent handlingowy, który zajmuje się odprawą pasażerską, tak, a drugi agent handlingowy, który zajmuje się obsługą płytową. Wiemy, że teraz te przepisy się zmieniają i w tej chwili na lotniskach takich jak Kraków może być więcej, więcej agentów handlingowych. Czy obawiają się Państwo konkurencji z którejś firm, która mogłaby na przykład wejść?
Wie pan, konkurencja to czasami nie jest to tylko obawa, że my stracimy jakiś rynek. Wiadomo, że jakiś będzie rynek do podziału między dwóch agentów handlingowych. Natomiast czasami konkurencja zmusza do, do lepszej jakości pracy, nie mówiąc o cenach.
Czyli może to wyjść na dobre.
Ja myślę, że może wyjść na dobre i jesteśmy do tego przygotowani, dlatego że powiem szczerze, że jeżeli chodzi o lotniska, oprócz Warszawy, to jesteśmy chyba jednym z lotnisk najlepiej przygotowanych do obsługi wszelkiego typu samolotów.